Monika Banaś, Niepokonani. Nie powstrzymuj wezbranego potoku pośród ostrych skał, ani rwącego nurtu rzeki, co zabiera ziemię brzegom. Nie gaś płomienia będącego pożarem świata znanego tylko nam i niegasnącego blasku gwiazd na nieboskłonie spowitym ciemnością. Nie powstrzymuj łez pierzastych chmur porywanych na strzępy przez goniący je wiatr, ani szumu pradawnej puszczy tęskniącej za tym, co było i może nie wróci. Nie uciszaj liści drżących jak moje usta za pocałunkiem mojego serca gnanego na rozstaje wrażliwe, bo nawet niebo nie traci swego błękitu po namiętnej burzy, a słońce żaru na spalonej ziemi w kobelce minionego raju noc swej zasłony tulącej grzechy rozognionych ciał. Ja swej miłości poranionej i wiecznej.